Epickie! Gość miał nazwisko, które stało się legendą imprezowego slangu. W połowie XVIII wieku Edmund G. Booz był amerykańskim sprzedawcą alkoholi, który zasłynął marką whisky rozlewaną do butelek w kształcie domu z bali, na których znajdował się adres jego sklepu w Filadelfii. W latach 50. XX wieku branża whisky amerykańskiej przechodziła kryzys i popularne stały się właśnie dekantery, które zwracały uwagę konsumentów. Zresztą znamy to i dziś. Bardstown Distillery przywróciła wtedy na rynek markę Booze Whiskey rozlewaną do butelek w kształcie domu z bali. Choć Edmund G. Booz pochodził z Filadelfii, w nowej odsłonie jego whisky rozlewana była jako bourbon z Kentucky. Według kampanii marketingowej w połowie XIX wieku whisky Booze stała się tak popularna, że osiągnęła najwyższy możliwy poziom brandingu, stając się synonimem alkoholu mocnego. I tak jak w języku polskim każdy piec gazowy to Junkers, a każde buty sportowe to Adidasy, w języku angielskim marka E.G. Booze kojarzyć się miała z alkoholem mocnym tak bardzo, że słowo booze stało się częścią języka angielskiego. Dzisiaj trudno ocenić, ile prawdy jest w tym marketingowym claim to fame, czyli żądaniu sławy. Faktem jest jednak, że słowo booze zna każdy rodzimy użytkownik języka angielskiego i to nie tylko w Stanach. Jednym ze sławnych wyrażeń uwzględniających to słowo jest skrótowiec BYOB umieszczany na zaproszeniach na imprezy. I choć chodzi tu najbardziej o studenckie imprezy w akademikach na budżecie, to w Poznaniu bardzo lubimy ten skrótowiec, ponieważ po rozwinięciu BYOB oznacza Bring Your Own Booze, czyli zapraszam Cię, ale przynieś własny alkohol. A teraz daj mi znać w komentarzach, czy to wiedziałeś. No i obserwuj profil po więcej.